Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech, oddział w Węgrowie. Dzisiaj przedstawię w kilku zdaniach bardzo popularną przyczepę samozbierającą firmy PÖTTINGER. Dzisiaj opowiem o przyczepie Europrofi 5010D Combiline. Jest to przyczepa wielozadaniowa, może służyć do zbierania traw, zielonek oraz służyć jako objętościówka do transportu kukurydzy na kiszonkę. Pojemność w metrach sześciennych DIN tej przyczepy wynosi 29 metrów w przypadku przyczepy bez walcy i 28 metrów sześciennych w przypadku przyczepy z walcami. Zapotrzebowanie na moc ciągnika to jest 130 koni mechanicznych, od 130 koni mechanicznych. Prezentowany model jest wyposażony w szerokie ogumienie w rozmiarze 710, zawieszenie typu tandem ze skrętną tylną osią, trzy walce służące do rozładunku oraz wydajny rotor z nożami i wychylną belkę nożową, gdzie jest ułatwiony dostęp do wymiany noży, do serwisowania, do ostrzenia. Pod podbieraczem znajdują się rolki kopiące, które utrzymują zadaną wysokość podczas pracy, no i zapobiegają zatapianiu się na mokrym terenie. Szerokość podbieracza wynosi 1850 mm. Wszystkie funkcje służące do obsługi przyczepy wykonywane są ze sterownika. Istnieje możliwość sterowania za pomocą ISOBUS w ciągniku. Na wyposażeniu opcjonalnym można doposażyć w oświetlenie LED wewnątrz skrzyni, z tyłu przyczepy oraz z przodu na podbieraczu. Zapotrzebowanie na moc wynosi od 130 koni mechanicznych. Jest też możliwość doposażenia w kamerki, które ułatwiają obsługę takiej przyczepy. To by było na tyle o tej przyczepie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu. To by było na tyle o tej przyczepie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu ze mną. Pozdrawiam, Jerzy Gębicki.
I thought I had it figured out, believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we're going. I don't know at all.
I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along. Sorry for the heartache and say goodbye. For wasting your time, for wasting your time. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show on my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along.